I przejdziemy do uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza Toszka. Czy ktoś ma jakieś wątpliwości do tej uchwały, czy jakieś pytania?
Znaczy tu jako przewodniczący klubu uważam, że kwoty są troszeczkę za duże.
Proszę do mikrofonu, bo nie słychać.
Jako przewodniczący klubu radnych uważamy, że tutaj te kwoty są troszeczkę za duże.
To ja może przedstawię te kwoty, jeśli są jakieś wątpliwości. Wynagrodzenie zasadnicze w kwocie 5600 zł, dodatek funkcyjny w kwocie 1750 zł i dodatek specjalny w wysokości 30% łącznej kwoty wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego w kwocie 2205 zł. Dodatek za wieloletnią pracę i dodatkowe wynagrodzenie roczne zgodnie z właściwymi przepisami. Są jakieś jeszcze wątpliwości? Także przejdziemy do głosowania. Uchwała numer 2/12/2014 Rady Miejskiej w Toszku z dnia 23 grudnia 2014 roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza Toszka. Kto jest za podjęciem tej uchwały? 6 osób za. Kto jest przeciw? 9 osób przeciw. Także uchwała nie wchodzi w życie. Ja myślę, że pozwolę sobie zarządzić przerwę 10-minutową na powołanie wspólnej komisji. Także jeśli można by było, proszę o zostanie w tej sali tylko radnych, którzy są zainteresowani.
Dziękuję Państwu za cierpliwość. Także witam ponownie na sesji. Chciałbym przedstawić projekt, który został ustalony teraz na wspólnej komisji w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza Toszka. Ustala się miesięczne wynagrodzenie burmistrzowi Toszka panu Grzegorzowi Kupczykowi w następującej wysokości. Wynagrodzenie zasadnicze w kwocie 4800 zł, dodatek funkcyjny w kwocie 1600 zł i dodatek specjalny w wysokości 30% łącznej kwoty wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego w kwocie 1920 zł oraz dodatek za wieloletnią pracę i dodatkowe wynagrodzenie roczne zgodnie z właściwymi przepisami. Czy są osoby, które chciałyby się do tego odnieść?
Drodzy Państwo, może ja tak trochę tylko powiem, dlaczego uważamy jako radni, że gmina Toszek nie jest bogatą gminą. Trzeba po prostu jakoś racjonalnie gospodarować finansami publicznymi. Wydaje nam się, że nie jest to jakaś ubliżająca kwota pieniędzy dla burmistrza. No i to chyba było, to jest tyle z mojej strony.
Czy są jakieś pytania jeszcze odnośnie projektu tej uchwały?
To znaczy może przypomnieć, ile pan burmistrz wcześniej miał, że to jest jednak podwyżka, a nie obniżanie.
Chciał pan?
No, mogę powiedzieć. To znaczy ja tutaj przypomnę krótko, ile w poprzedniej kadencji miał pan burmistrz. To znaczy wynagrodzenia zasadniczego było 4630, dodatku funkcyjnego było 1600 i dodatek 1550, przepraszam, i dodatek specjalny w wysokości 1854 zł. Dziękuję.
Czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos?
Ja bym chciał, żeby ktoś to policzył, ile tej podwyżki jest. Celowo mówię, tak, żeby to uświadomić, o jakiej wysokości mówię podwyżki.
No to Pani skarbnik.
Dobrze.
Pani skarbnik.
Gdzie jest ten skarbnik? Poza tym to sam powiedział, że
Z wyliczeń wynika, że 286 zł. Także chciałem, jeżeli to przejdzie, to chciałem panu burmistrzowi pogratulować. Szkoda, że nie szczerze. Dziękuję.
Nie rozumiem.
Także przejdziemy może do głosowania. Uchwała numer 2/12/2014 Rady Miejskiej w Toszku z dnia 23 grudnia w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza Toszka. Ustala się miesięczne wynagrodzenie burmistrzowi Toszka panu Grzegorzowi Kupczykowi w następującej wysokości. Wynagrodzenie zasadnicze w kwocie 4800 zł, dodatek funkcyjny w kwocie 1600 zł, dodatek specjalny w wysokości 30% łącznej kwoty wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego w kwocie 1920 zł. Dodatek za wieloletnią pracę i dodatkowe wynagrodzenie roczne zgodne z właściwymi przepisami. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od dnia 1 grudnia 2014 roku. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? 9 osób. Kto jest przeciw? 6 osób. Kto się wstrzymał od głosu? Nikt. Dobrze.